Wylądowaliśmy na lotnisku Trapani, pełni entuzjazmu i gotowi na naszą włoską przygodę. Wynajęliśmy Fiata 500, idealnego do włoskiej atmosfery. Samochód był fajny, trochę brudny, ale dobrze wyposażony we wszystko, co potrzebne do podróży.
Zaparkowaliśmy pośród bambusów. Janusz tutaj jeszcze bierze wodę. Ila już gotowa, przebrana w pięknym stroju. I idziemy na termy.
Po drodze na termy podziwialiśmy roślinność, drzewa oliwne, krzewy jałowca, kaktusy itd. Spotkaliśmy też wiele małych jaszczurek sycylijskich, które tak szybko biegały między kamieniami, że ciężko było je nagrać. Termy Segestane to naturalne gorące źródła położone w urokliwej dolinie niedaleko Castellammare del Golfo. Woda osiąga tu temperaturę około 40 stopni Celsjusza i jest bogata w minerały, takie jak siarka i wapń, co nadaje jej właściwości lecznicze i relaksacyjne. Podróż do hotelu była bardzo przyjemna dzięki nieziemskim widokom, przemierzając malownicze mosty i tunele w górach. Dotarliśmy w końcu do hotelu, chociaż zmęczenie było już bardzo odczuwalne. Nagranie wyszło jakościowo nie najlepiej. Hotel okazał się przepiękny, znaleźliśmy się tam niemal sami, bez żadnych innych turystów, co oznaczało, że mieliśmy cały basen i inne udogodnienia tylko dla siebie. Mieliśmy okazję spróbować wielu wyjątkowych dań. Po raz pierwszy w życiu jedliśmy ośmiornicę, co było niezapomnianym doświadczeniem. Oprócz tego delektowaliśmy się burratą, mozzarellą oraz różnorodnymi rodzajami makaronów. Jednak najbardziej smakowały mi panzerotti. Są to włoskie pierogi nadziewane borowikami, szałwią i masłem. To było zdecydowanie moje ulubione danie i muszę koniecznie spróbować je odtworzyć. Kolejnego dnia wybraliśmy się do Doliny Świątyń w Agrigento, jednego z najważniejszych miejsc historycznych na Sycylii. Dolina Świątyń to starożytne miasto greckie założone około VI wieku przed naszą erą przez Greków. Znajdują się tam dobrze zachowane ruiny starożytnych świątyń, w tym słynny Tempel Concordii, który jest jednym z najlepiej zachowanych starożytnych greckich budynków na świecie. Jednym z wyjątkowych dzieł sztuki w Dolinie Świątyń jest rzeźba Ikar, autorstwa polskiego artysty Igora Mitoraja.
Rzeźba przedstawia legendarnego Ikarusa, który upadł w okolicach Wyspy Sycylijskiej. To nowoczesne dzieło sztuki doskonale komponuje się z antycznym krajobrazem, dodając mu nowoczesnego i symbolicznego wymiaru. W dolinie można również podziwiać bogatą lokalną roślinność, która dodaje uroku temu historycznemu miejscu. Jeszcze w ten sam dzień wybraliśmy się na spacer po miasteczku, żeby zobaczyć schody artystów, które znajdują się w historycznym centrum miasta, łącząc urokliwe uliczki i zabytkowe budynki. Wjechaliśmy kolejką na wysokość 2,5 tysiąca metrów i wypożyczyliśmy kurtki, bo mimo letniej pogody na górze mogło być chłodniej. Mijaliśmy busy, które dowoziły turystów jeszcze wyżej, ale większa frajda jest wchodząc. Zdecydowaliśmy się na ciężki szlak. Wiele osób rezygnowało po drodze, bo nogi zapadały się w luźnym piasku i kamieniach.
Cztery słowa. Mogę tak cały dzień. Jesteś taka wytrzymała? Silna dziewczyna i dzielna. Pokaż znak zwycięstwa.
Na powrót wybraliśmy lżejszą trasę, która była znacznie łatwiejsza i mniej męcząca.
Kolejnego dnia pojechaliśmy do San Vito Lo Capo, jednej z najpiękniejszych plaż na Sycylii. Stamtąd wyruszyliśmy na 4-godzinny rejs łódką, w trakcie którego odwiedziliśmy Riserva Naturale Zingaro. To wyjątkowy rezerwat przyrody z przepięknymi zatoczkami i dziewiczymi plażami. Zatrzymywaliśmy się co jakiś czas, by nurkować i pływać w turkusowej wodzie, a na pokładzie łodzi mieliśmy przekąski, więc mogliśmy cieszyć się smacznymi przysmakami podczas rejsu. Po powrocie z łódki przeszliśmy się wzdłuż plaży, podziwiając zachód słońca. Na zakończenie dnia zjedliśmy najpyszniejszą pizzę, jaką kiedykolwiek jadłam. Nazwę pizzerii zostawię w opisie. Gorąco polecam. Ostatni dzień naszej podróży spędziliśmy nad hotelowym basenem, relaksując się i ciesząc się słońcem. Dziękujemy, że byliście z nami. Jeśli podobał Wam się nasz vlog, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał.
Arrivederci.